Teraz. Moc z nieba teraz, moc z nieba teraz. Ja rozniecam w niej teraz ogień modlitewny. Ja mówię wojownik modlitewny. Ja wzbudzam to w niej teraz, przez moc imienia Jezus. Ojcze, ja modlę się teraz. Prorocze nauczanie, prorocze nauczanie, prorocze nauczanie, prorocze nauczanie. Ojcze, ja przeklinam wszelką religię teraz. Przeklinam wszelką religię, wszelką religię. Ja mówię teraz, prorocze nauczania. Niech ona widzi Ciebie bardziej. Niech ona widzi Ciebie, niech przynosi światło do Kościoła. Serce matki, serce matki dla tych dzieci, serce matki, serce matki, pojemność serca, Ojcze. Jej, jej serce poszerza się teraz, poszerza się teraz. Chrzci ją ogniem, Ojcze. To nie jest obowiązek, to jest jej pasja i radość, Ojcze.
Kama wewe ni wa kufagia kanisa unasema.
Modlimy się o ogień.
Kama wewe ni wa kufua nguo unasema.
Modlimy się o ogień do wypełnienia. O ogień do
Chrzest ogniem, chrzest ogniem, ogień wypełnia ją teraz.
Kama vitambaa kama wewe ni wa kupanga
Namaszczenie do wykonania zadania, namaszczenie do wykonania zadania. Ura wasida rasara la. Ja przeklinam teraz wszelki lęk, wszelki lęk, wszelki lęk. Ura la kata basira la serele. Ja mówię, że ona pójdzie teraz tak, jak nie, nie szła nigdy dotąd. Ja wzbudzam teraz to. Wzbudzam teraz przez moc imienia Jezus. Wzbudzam to teraz. Wzbudzam to teraz. Poczucie odpowiedzialności. Poczucie odpowiedzialności za ewangelistów. Poczucie odpowiedzialności za innych ludzi. Ojcze, ja wzbudzam to teraz. Wzbudzam to teraz. Namaszczenie modlitewne.
Changes in your life.
Zmiana priorytetów.
If you want to be the evangelist, you need changes in your life.
Zmiana priorytetów.
You need to change priorities.
Zmiana priorytetów w życiu. Zmiana priorytetów, Ojcze. Zmiana priorytetów. Ura la kala rasira la basetelea. Ura la kata la sara, Ojcze, niezgodnie z jej wiarą niech się stanie.
New wine to her.
Ura, że płyń, Duchu Święty, płyń, Duchu Święty.
New wine to her.
Ja łamię wszystko to, co fałszywe.
New wine to her.
Upako mpya.
Łamię wszystko to, co fałszywe. Łamię to, co fałszywe. Przez moc imienia Jezus, przez moc imienia Jezus. Ja przeklinam wszelką religię i wszelką stagnację. Ja to przeklinam przez moc imienia Jezus. Niech przez jej ręce dzieją się znaki i cuda. Niech dzieją się potężne uzdrowienia, Ojcze.
I pray for you to open the door for her.
Anakuombea ili malango yafunguke,
And that prayer is enough. To jest modlitwa.
na ombi hilo limetosha.
Amen.
Amen.
Niech ona nie śpieszy w nocy. Niech ona nie śpi, niech rozmyśla nad tym, co Ty dajesz jej do mówienia.
Amen. Amen.
Ja przeklinam to, co małe, a podnoszę to, co wielkie. Ja mówię, niech to, co wielkie, wychodzi do wierzchu. Niech to, co wielkie, wychodzi do wierzchu. Niech ona będzie silna. Związane jest wszelkie poniżenie.
Ojcze, my stwarzamy teraz te możliwości.
We create possibility opportunity.
Stwarzamy teraz te możliwości. Stwarzamy je teraz przez moc imienia Jezus. Stwarzamy te możliwości dla Johna teraz. Ura la katasia. Znasz jego serce. Znasz jego decyzję.
Mówimy, że on jest zasobny w finanse.
Znasz jego serce. Ojcze, ja modlę się teraz, niech on ściąga dźwięki, dźwięki z nieba. Niech ściąga dźwięki z nieba. Dźwięki z nieba. Niech błogosławi Kościół i ludzi muzyką. Ojcze, my dokładamy do tego, co jest. Dokładamy do tego jest. My rozniecamy na nowy ogień. Ojcze, dziękuję Ci, że ona jest nasycona Twoją obecnością, ale nie jest nasycona, jeśli chodzi o szerzenie Królestwa Bożego. Ja wzbudzam go, Ojcze, wzbudzam teraz, mówię, namaszczenie. Namaszczenie teraz, namaszczenie modlitewne, namaszczenie wojenne. Namaszczenie teraz do toczenia bitew, zwycięskich bitew.
Ojcze, zabezpieczamy to. Dziękujemy Ci za tą decyzję. Dziękujemy Ci za to serce. Ura, namaszczenie do pomocy.
Tak.
Ja to pieczętuję mnie i przekinam wszelkie poniżenie. Niech jego serce płonie dla modlitwy.
Niech on się modli.
Niech jego serce płonie dla modlitwy.
Niech on się modli.
Niech jego całe ciało będzie zaangażowane w modlitwę.
Niech on się modli.
Niech on walczy, Ojcze. Niech on walczy o innych. Niech otwiera drzwi. Niech otwiera drzwi. Niech niszczy dzieła diabelskie.
Stworzyła, niech wzrasta to, co stworzyła Boże, bo Ty jesteś ten, który pomnaża. Ty jesteś ten, który pomnaża to, co człowiek wie, że już ma. Ona wie, co ma. Niech pomnaża się w niej to, co ona wie.
Przeżywanie tożsamości, przeżywanie przymierza. Przeżywanie tożsamości, przeżywanie przymierza. Ojcze, ja modlę się teraz o głębokie, osobiste, indywidualne spotkanie z Tobą.